Cześć, witam Was serdecznie. Tym razem ulica Mariacka. Widzicie Kościół Mariacki i widzicie ulicę Mariacką. Ulica ta jest warta przespacerowania się. Przyjeżdżajcie tutaj. Dzisiaj jest znana ze sprzedaży bursztynu. W średniowieczu głównie sprzedawano tutaj mięso z ław, czyli odbywał się handel mięsem. Przy samym końcu ta część ulicy nie była zamieszkana, ponieważ były tutaj bagniste tereny. Mariacka pobiegnie do kościoła Mariackiego. Kościół Mariacki, jego budowę rozpoczęto jeszcze za czasów Krzyżaków. Zakończono już po nich. Kościół Mariacki to największa budowla z cegły w Europie, a być może w świecie. Oczywiście tego typu budowla. Spójrzcie na te portale wejściowe do kamienic, jak się przepięknie prezentują. Oczywiście tutaj te boczne części były zdobione. Część z tych ozdobień była po prostu w czterdziestym piątym roku czy w późniejszych latach zbijana i robiono takie proste. Zresztą na tej ulicy mało co przetrwało. Ta część Gdańska była całkowicie zniszczona. Wszystko, co widzicie, to są budynki odbudowane po wojnie. Oczywiście na styl ten, który w Gdańsku wcześniej panował. I to jest zaletą tego, co wtedy odbudowywano, że właśnie na ten sam styl, a nie jakieś połączenie nowego ze starym. I wychodzi trochę dziwactwo. Słuchajcie, idziemy uliczką Mariacką. Tak jak powiedziałem, piękną ulicą Gdańska. Spójrzcie, jak z drugiej strony ona wygląda. Przepięknie się komponuje. Przepiękny obraz. Kościół Mariacki. Tutaj kawiarnia literacka. Restauracja obecnie literacka.
Trochę wiatr dzisiaj wieje, trochę uderza w mikrofon. Tutaj widzicie procesję Kościoła Mariackiego. Tu w tej części dach to Kaplica Królewska. Spójrzmy jeszcze raz na ulicę Mariacką. Mariacka. Przepięknie wyglądająca, prezentująca i komponująca się. A my schodzimy już powoli właśnie z ulicy Mariackiej. Widzicie klocki. Zapraszam też do obejrzenia mojej wcześniejszej relacji. Zaczynam ją w Gdańsku Stoczni. Przechodzimy przez Stocznię Cesarską, Stocznię Schichau, Ferdynanda Schichau, który pierwszą swoją stocznię wybudował w Elblągu, kolejną w Gdańsku Pilawie. Ze stoczni w tamtej relacji, w tej poprzedniej, idę prosto właśnie na ulicę Mariacką i teraz jest jakby kontynuacja. Przejdziemy sobie przez bramę cmentarną, czy nie będziemy tędy szli. Przejdziemy przez bramę cmentarną. Tutaj w tym kierunku jest ulica Piwna. Nazwa jej pochodzi jeszcze z czasów przedwojennych. Tu była, e, nazywała się ta ulica Jopenbier. E, Jopengasse, przepraszam, Jopengasse. Właśnie coś mi nie pasowało, co powiedziałem. Jopengasse, właśnie tutaj ta uliczka prowadząca do e, Wielkiej Zbrojowni. Jopengasse. Jope, piwo jopejskie to gatunek, jopejskie to gatunek piwa, dosyć popularny w Gdańsku. Stare, korzenne piwo, piwo śniadaniowe, czyli takie, którego się nie wypije na jeden raz, bo jest to ciężkie piwo. Jopengasse, czyli Gasse uliczka, Jopen gatunek piwa. A teraz ulica Piwna.
Idziemy teraz w kierunku ulicy Chlebnickiej. Na ulicy Chlebnickiej ulica Chlebnicka kończy się bramą i od tej strony na bramie u góry macie herb książąt pomorskich. Nie podejdziemy, jeżeli chcecie go zobaczyć. Zobaczcie moją poprzednią relację. A my przechodzimy teraz koło restauracji Bonjour. Bonjour. Tu jest właśnie ta restauracja Bonjour. Pozdrawiam Piotra, mojego kolegę, który w dniu wczorajszym tu grał, umilał, grał na fortepianie. Wychodzimy wprost na kamieniczki. Macie teraz widok na kamieniczki, w których urodził się syn Jana trzeciego Sobieskiego. Właśnie w tej drugiej kamieniczce urodził się syn Jana trzeciego Sobieskiego, powtórzę. Tu już widzicie Neptuna, a my jesteśmy obok dworu Artusa. To widzicie całą publikę, która się tutaj opala. A tu jest główne wejście do dworu Artusa. I nad tym wejściem macie dwie sylwetki dwóch polskich królów, dwóch wazów, których dokładnie zobaczcie moje wcześniejsze relacje. To na pewno się dowiecie. Przepiękny widok dzisiaj z tego miejsca. Gdańsk przepięknie wygląda. Zejdźmy jeszcze. Pokażę Wam Bramę Zieloną. Kiedyś w miejscu Bramy Zielonej stała brama Kogi. W momencie, kiedy powstały bramy nowożytnie, już nie było potrzeby tutaj, żeby była druga brama, bo tą część miasta chroniła brama Żuławska. Stąd przerobiono tą bramę na taką reprezentacyjną. A tutaj macie Neptuna, jak zwykle przepięknie wyglądającego.
I jeszcze jedno spojrzenie na Zieloną Bramę. Jakbyście przeszli Zieloną Bramę i jeszcze spory kawałek przeszli, tam właśnie będzie Brama Żuławska, jedna z bram nowożytnych. To z tej strony ulica Długa. My w zasadzie stoimy na Długim Targu. Ulica Długa kończy się Złotą Bramą. W miejscu Złotej Bramy była kiedyś e, brama długouliczna w czasach średniowiecznych z czerwonej cegły. Obecnie później straciła ona swoje rację bytu, bo jakby przed tą bramą jest zbrojownia, a przed samą zbrojownią jest inna brama, czyli brama wyżynna. I znowu nie było potrzeby, żeby dwie bramy broniły wjazdu do miasta, więc bramy długoulicznej zlikwidowano tą bramę i w to miejsce postawiono reprezentacyjną bramę, którą królowie polscy wjeżdżali właśnie do Gdańska. Wchodzimy do ratusza. Oczywiście nie do środka, tutaj trochę na górę, chcę wam pokazać. Oczywiście ratusz też możecie zwiedzać, ale ja ze względu na różne zgody w filmowaniu ograniczam się do zewnętrznych części, pokazywania wam z zewnątrz miasta. Tutaj spojrzenie na Długi Targ, to spojrzenie na ulicę Długą. Tak to wszystko pięknie wygląda. Ja dziękuję wam za dzisiejszy uczestnictwo w moich relacjach. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do oglądania kolejnych relacji. Zapraszam Was również na mojego YouTube'a czy Facebooka. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłej niedzieli życzę.